Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy widzieliście, ale dnia dzisiejszego znowu dostaliśmy aktualizację, która teoretycznie miała coś tam naprawić, a w praktyce dowiedzieliśmy się, że im więcej F P S-ów macie, tym lepszy teoretycznie powinniście mieć movement. Czy jest to dobre? No nie wydaje mi się tak szczerze, patrząc na to, że większość osób raczej ma poniżej stu dwudziestu F P S-ów albo koło stu dwudziestu F P S-ów, co jest z jednej strony zadziwiające, a z drugiej strony zrozumiałe, ponieważ w C S G O te F P S-y były razy dwa, więc jeżeli macie teraz, nie wiem, sto dwadzieścia F P S-ów, to w G O byście mieli razy dwa te F P S-y. Jest to przykre, no ale mam nadzieję, że Valve przyszłościowo to naprawi, chociaż ludzie się troszeczkę buntują i grają w O G wersji C S A, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, czy w sumie ludzie dalej będą mieli troszeczkę gdzieś Valve, zobaczymy, czy rzeczywiście statystyki liczby graczy będą sobie dalej spadały, bo jak na razie no, są po prostu wnerwieni i to lekko mówiąc, co nie? A przy okazji chciałem dopowiedzieć, że inwestorzy z Szanghaju mogą być zadowoleni, ponieważ patrząc sobie na w zasadzie procenty, które zrobił na przestrzeni ostatnich tygodni, to poszedł on bardzo ładno. Bardzo ładno? Bardzo ładnie. I mało tego, kapsułka, którą mniej więcej zakładaliśmy, że jest rzeczywiście warta uwagi, poleciała sobie najlepiej trzy przecinek sześć złotych za kapsułkę, w której możemy zaobserwować Rare Atom, FlyQuest, M I B R, okej, Passion, Imperial, Cloud nine, White Card oraz Gamer Legion, z czego tak naprawdę większość tych w sumie naklejek, jak sobie zobaczycie, nic innego jak Rare Atom, złoty pi-, znaczy złoty pięćdziesiąt jeden, dało się kupować po osiemnaście groszy, mamy po pięćdziesiąt jeden, dało się kupować po trzydzieści złotych czterdzieści, mamy dwieście sześćdziesiąt trzy. Dosłownie większość tych rzeczy poleciała sobie o kilkaset procent. FlyQuest podobna sytuacja, troszeczkę no mniej poleciało ze względu na to, że Vastin się z tego co kojarzę powtórzyło. Passion to w ogóle też wyleciało z trzech czterech złotych na sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy złote. No i co? No i jestem bardzo ciekawy, kiedy Valve w zasadzie doda promocję, bo nie oszukując się, jak na razie lecą dość mocno w kulki z promocją. Wydaje mi się, że maksymalny ich termin na promocję będzie z początkiem sierpnia, bo jeżeli nie dodadzą z początkiem sierpnia, to nie wiem, czy w ogóle będą mieli chęci dodania tej promocji. Coś tu ewidentnie, panie i panowie, po prostu w tym wszystkim nie gra, co nie? Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to wszystko oceniacie. Czy według was rzeczywiście Valve zapomniało o promocji, czy po prostu specjalnie tak robi i jej nie doda. Jak jeszcze oglądacie ten materiał, to w sumie możecie wbić na kanał i wesprzeć, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla rąk wspierających. Możecie oczywiście wbić na Discorda, gdzie macie konkursik na dwadzieścia pięć kart oraz na C S Floacik, gdzie macie nic innego jak w zasadzie mojego refa. Miłego dnia wam życzę, widzowie. Dajcie w sumie znać w komentarzu, czy inwestowaliście, czy nie inwestowaliście, co wy w sumie zrobiliście. Trzymajcie się, no i cześć.